Jesteśmy nad Balatonem. Tutaj chciałem Wam pokazać, jak, jakie węże są w Balatonie. To są zaskrońce, zaskrońce ryb, rybo, rybołubie, coś takiego. Tutaj właśnie taki jeden płynie. Spróbuję go gdzieś tutaj go dorwać. Nie wiem, czy będzie widać. To właśnie płynie. O, zobaczcie. Kurczę, nie wiem, czy to widać, bo mi się ściemnił strasznie. Ten, ale tutaj płynie. Zobaczcie, jaki duży. Zobaczcie. Akurat tutaj o coś trzyma, jakąś rybę trzyma. Właśnie tutaj, oj, zobaczcie, jaki duży. Trzyma rybę. O, rybę złowił. Poszedł na dno. O. Te węże nie są jadowite. To są zaskrońce, tak jak powiedziałem. Tutaj gdzieś jeszcze, chcę wam jeszcze takiego z jednego wam pokazać. O, tu jest następny, nie wiem, czy będzie go widać. One się właśnie chowają w tych kamieniach. O, następny. Tu się wynurzył. One się po prostu ludzi boją. Jest ich dosyć sporo tutaj pomiędzy tymi kamieniami. O, tutaj się wynurza. O, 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 o. One są małe takie, dosyć małe. W każdym bądź razie jest ich dużo. Te węże żerują przeważnie rano, ponieważ w wodzie no nie ma ludzi, dlatego one się nie boją. Później jak na kąpieliskach jest dużo y, ludzi w wodzie, to one się chowają pomiędzy tymi kamieniami i w ogóle nie wychodzą. My akurat jesteśmy na kempingu Pelso. Chociaż powiem Wam szczerze, że w zeszłym roku, znaczy nie w zeszłym roku, dwa lata temu tych węży nie widziałem w ogóle. Więc nie wiem, czy w tym roku, w tym okresie akurat, nie wiem, jakieś jest ich trochę więcej. No ciężko mi powiedzieć. Kaczek mnogo. O, jest następny tutaj, o, płynie sobie. Nie wiem, czy będzie go widać, spróbuję go przybliżyć. O, właśnie kaczka na niego wpłynęła. Gdzieś się schował, ciekawe, czy gdzieś, gdzieś się wynurzy.
Tutaj sobie łabędź przypłynął. Myślę, że coś mu damy, no ale niestety tutaj nie można karmić łabędzi ani kaczek. Jest taka informacja. Więc nic nie dostanie. Tam płynie kolejny wąż. Nie wiem, czy będzie go widać. Spróbuję go jeszcze. Oj, uciekł nam, kurczę. Tutaj płynie kolejny. O. Ten jest trochę mniejszy. Gdzieś go zgubiłem. Gdzieś uciekł. No właśnie. Lubią się chować. Jak to podpływają pod sam brzeg, to się lubią chować. I jak ma któryś rybę, złowił rybę, to już się tak bardzo nie chowa, tylko płynie po wodzie. A te, które dopiero tak jakby żerują, nic nie złowiły, to lubią się schować pod kamienie, a czy pod wodę i podpływają sobie wtedy pod kamienie. Nie to, żebyśmy tutaj chcieli was straszyć, że te węże są jakieś tam po prostu jadowite czy cokolwiek, po prostu moja, nawet moja córka się tutaj kąpie, więc, więc ona widziała te węże i jakoś nie zraziła się do kąpania w jeziorze, więc myślę, że nie jest to jakaś, no to zależy kto, kto jak powiem, no to zależy kto. O, następny, tam sobie wziął się głowy. O, to jest kolejny tutaj mamy, o. Wystawił głowę. To są takie małe wężyki. No ale, ale są. I tak jak powiedziałem, rano ich jest bardzo dużo. Ten akurat jest mały, taki czasami zdarza się taki <clears throat> większy. Także, także tak to wygląda tutaj nad Balatonem. Węże nad Balatonem. O, tu na przykład kaczuszka przypłynęła. Czegoś chcę, no ale niestety nie mam nic dla ciebie, więc ci nic nie dam. Tutaj kolejny jest, też mu głowa wystaje. O, zaraz wam spróbuję przybliżyć. O, siedzi sobie grzecznie w skałach, w tych kamieniach tutaj. No ale jak tylko podejdę, to zaraz on się schowa, bo on się boją, on się po prostu strasznie boją ludzi. O, to następny. Tutaj gdzieś będzie, o, dwa.
O, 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 widzicie? O, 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 o. Dosyć duży, ten był ładny okaz. O, tutaj mały wychodzi teraz. O, wynurzył głowę. O, się przygląda. To jest malutki. Tutaj mamy kolejnego. Schował się. No jak sami widzicie, jakieś tam małe węże są. Ale tak jak powiedzieliśmy, to nie są węże jadowite. One polują na ryby, więc śmiało można wchodzić, bo nie są wężami po prostu groźnymi dla człowieka. Tu następny jest, schował się za, za skałę. No jest ich sporo, naprawdę ich jest sporo, sporo. No dobra, taki krótki film. Jeżeli ktoś na pewno chce się upewnić, czy faktycznie te węże nie są jadowite, to zawsze może zasięgnąć informacji gdzieś w internecie, poczytać i na pewno się uspokoi. I będzie się kąpał bez najmniejszego problemu.